Polega na przerwaniu ciągłości nasieniowodu, tak żeby plemniki nie mogły przebiegać z jąder do wyt-, do wytrysku i powodować zapłodnienie. Ma ona około dziewięćdziesiąt osiem do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent skuteczności. Plemniki niejako próbują się wydostać z jądra, a nie mogą. I są to bóle jąder, które trwały czasami miesiącami u jakiegoś małego procenta osób.
Informator medyczny doktor Ewy Święckiej.
Polonia Market. Twój polski smak w Niemczech. Świeże produkty, tradycyjne specjały. Odwiedź nas lub zamów online i ciesz się prawdziwą polską kuchnią na co dzień.
Rozmawiaj swobodnie w języku obcym. Szybka i skuteczna metoda konwersacyjna, doświadczeni lektorzy i przyjazna atmosfera. Pokonaj bariery językowe i ucz się online wygodnie i skutecznie.
Planujesz podróż? Zaufaj biuru podróży Janosik w Paryżu. Od ponad dwudziestu lat spełniamy marzenia tysięcy klientów. Bilety lotnicze, kolejowe, autobusowe czy do Disneylandu. Pomożemy Ci w każdym kroku. Rezerwuj już dziś i wyrusz bez stresu.
Odkryj smak Paryża w La Crêperie du Clown. W miejscu, gdzie każdy krep to małe dzieło sztuki. Zapraszamy na niezapomnianą podróż kulinarną.
Chcesz nauczyć się pewnie mówić, recytować, pracować głosem i mikrofonem. Oferujemy ćwiczenia wokalne, intonacyjne i pracę nad pewnością siebie. Odkryj możliwości swojego głosu.
Przygotuj się na wieczór pełen śmiechu. Tomasz Karolak zaprasza na swój stand-up pięćdziesiąt i co? W Kolonii, Rheine i Düsseldorfie. Muzyczny support zapewni duet Stanecka i Krebs. Patronat medialny P P T V.
Szukasz skutecznej reklamy dla swojej firmy? P P T V to telewizja Polonii na świecie. Docieramy do tysięcy widzów w Europie i poza nią. Zamieść swoją reklamę przed naszymi filmami i dotrzyj do aktywnej społeczności Polaków za granicą. Skontaktuj się z nami i promuj swoją markę w P P T V.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w nowej serii Informatora Medycznego doktor Ewy Święckiej. Proszę Państwa, dzisiaj mam dla Państwa temat o faktach i mitach wazektomii. Będziemy rozmawiać z panią doktor nauk medycznych Emilią Pawłowską, która jest lekarzem urologiem i specjalistą urologii i pracuje w Warszawie. Emilia, witam Cię bardzo serdecznie.
Cześć Ewo, witam Cię ponownie. Miło gościć jest ponownie w tym programie. Naprawdę bardzo jest miła atmos-, atmosfera.
Dziękuję bardzo. Emilia, ustaliłyśmy temat e, mity i prawda o wazektomii. Opowiedz nam coś o tym, co, co mieści się pod tym pojęciem.
Tak. Y, Wazektomia, y, polega, mm, jest to metoda, y, bardzo skuteczna, mm, męskiej antykoncepcji.
Polega na przerwaniu ciągłości nasieniowodu, tak żeby plemniki nie mogły przebiegać z jąder do wyt-, do wytrysku i powodować zapłodnienie. I w zasadzie to jest jakby takie mechaniczne przerwanie ciągłości, najprostsze wytłumaczenie tego, co się dzieje podczas tego zabiegu. Jest to metoda bardzo skuteczna, w zasadzie jest to metoda najskuteczniejsza. Ma ona około dziewięćdziesiąt osiem do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent skuteczności, ale ja tę, ten zabieg wykonuję od jakichś siedmiu lat i to w dużej ilości, ponieważ zainteresowanie jest duże i ciągle rośnie. I zasadniczo, no chyba że ktoś mi nie powiedział i do mnie nie przyszedł, <laughs> ale zasadniczo skuteczność mam stuprocentową. W zasadzie tak jak ten zabieg przebiega, ta technika tego zabiegu, to trudno mi sobie jest wyobrazić właściwie, że on mógłby się nie udać, tak? To znaczy nie mówimy o jakichś powikłaniach, które mogą się ewentualnie przydarzyć po zabiegu, natomiast to, że miałaby się nie udać ta część antykoncepcyjna, że to po prostu miałoby nie zadziałać antykoncepcyjnie, to trudno mi sobie jest nawet to wyobrazić, szczerze mówiąc. Jakby rozpatrując aspekt, aspekty jakby techniczne wykonania tego zabiegu.
Rozumiem, a y, to znaczy, że jeżeli mężczyzna podda się wazektomii, to kobiety nie muszą przyjmować antykoncepcji?
Tak, to, to, <laughs> tak. To znaczy właśnie to jest częsta, częsta przyczyna, że para decyduje się właśnie na wazektomię po to, żeby uwolnić kobietę od antykoncepcji, która nie jest pozbawiona działań niepożądanych. I mówmy się, że no jakby kobiety po urodzeniu dzieci, jeżeli już nie chc-, para nie chce mieć więcej potomstwa, to przez wiele, wiele lat kobieta musi przyjmować jakąś formę antykoncepcji. Ja rozumiem, że są stosunki przerywane, że są prezerwatywy, ale jednak najczęściej jednak kobieta przyjmuje na siebie ciężar tej antykoncepcji. W którymś momencie dobrze jest, jeżeli para porozmawia o tym, żeby ten problem rozwiązać w sposób jakby mm, ostateczny, można powiedzieć. No tutaj jest dużo takich różnych wątpliwości, bo mimo iż No mi się wydaje, że już jakby wszystko, wiele, wiele na ten temat mówiłam, jest na mojej stronie, jakby dużo się o tym mówi. Ja też odpowiadam ciągle na pytania pacjentów, to jednak te pytania i te wątpliwości się po-, powtarzają. Także na przykład pytania o metodę, tak? Ja zaczynając, zaczynając jakby tę procedurę i jakby wgłębiając się w ten temat, postanowiłam, że będę robiła metodą tak zwaną kanadyjską. I w zasadzie nie widzę in-, uzasadnienia, żeby robić metodą inną. Metoda kanadyjska polega na tym, że jeden koniec przeciętego nasieniowodu jakby zamykamy czymkolwiek. Można to po prostu zobliterować temperaturą w środku, tak żeby światło się zamknęło. Można założyć szew, można założyć klipsel. Ja nie zakładam klipsów, nie, nie widzę sensu, żeby zostawiać ciało obce, kiedy, kiedy jest to nie, niepotrzebne. A drugi koniec, ten od jądra, gdzie wyskakują plemniki, zostawia się otwarty. Jest taka teoria, że to zapobiega przewlekłym bólom jąder, tak, które miałyby wystąpić na skutek tego, że y, plemniki niejako próbują się wydostać z jądra, a nie mogą. I są to bóle jąder, które trwały czasami miesiącami, u jakiegoś małego procenta osób y, były trwałe. Y, Także tutaj zmniejszamy, a można powiedzieć, że ten problem praktycznie jest marginalny, tak, jeżeli ten koniec jest otwarty. Także ziarniniaki nasienne również mają mniejszą szansę powstania, tak, jeżeli ten koniec jest otwarty i nie jest zablokowany. Więc jest to metoda kanadyjska. To jest bardzo często zadawane pytanie, czy ja na pewno robię metodą kanadyjską? Tak, robię metodą kanadyjską. Dodatkowym takim zabezpieczeniem i dodatkowym jakby wzmocnieniem skuteczności tej metody jest to, że te dwa końce ja zostawiam w innych miejscach, jakby przedzielam je taką powięzią. Powięzią, która tak. Także mm, robię coś takiego, że te dwa końce nie zostają tak blisko siebie, że one ewentualnie mogłyby się złączyć, tylko są zupełnie w innych miejscach i to też jest jakby drugi sposób, który wzmacnia tym razem skuteczność tej metody. Także tak je zostawiam i one raczej nie mają szansy się spotkać.
Nie zostawiam ciała obcego, tak jak powiedziałam, także jest to minimalnie, można powiedzieć, inwazyjny zabieg. Co jeszcze zmniejsza inwazyjność tego zabiegu? Nazywa się to wazektomia skalpela. I to jest jakby trzeci aspekt jeszcze, bo to są wszystko trzy różne aspekty, które można ze sobą łączyć, ale nie trzeba. A ja łączę wszystkie trzy, czyli metodę kanadyjską z otwartym końcem dojądrowym, metodę międzypowięziową oraz wazektomię bez skalpela, czyli nie używam skalpela, tylko rozwarstwiam skórę i jakby to jest moim zdaniem najbardziej optymalna technika.
<clears throat> Rozumiem. Ta metoda kanadyjska. Dlaczego ona się nazywa kanadyjska?
No po prostu została tam pierwszy raz zastosowana, ale to, to tylko tyle.
<clears throat> A, rozumiem. Rozumiem.
I opisana.
Jak to w ogóle w Polsce, w Polsce jest z zabiegami wazektomii? Czy one są na tak zwany fundusz, Narodowy Fundusz Zdrowia, czy są to zabiegi, które płaci się prywatnie?
Nie, no to, to trzeba już zapłacić prywatnie, tak? Nie jest to zabieg refundowany. No umówmy się, że nie jest to w interesie <laughs> państwa, żeby, żeby dzieci było mniej. <laughs> Także nie sądzę, żeby, żeby zabieg ten był refundowany w najbliższym czasie. Ale nie jest to też duży koszt. To jest koszt akurat ostatnio około dwa i pół tysiąca złotych i pamiętajmy, że to już jest jednorazowy koszt. Tak, już odejmujemy tutaj już wizyty kobiety u ginekologa po receptę, tak, po środki antykoncepcyjne, po wkładki domaciczne, wymiany wkładek, implantów podskórnych, to wszystko to są bardzo drogie rzeczy, tak, a tutaj mamy koszt zupełnie jednorazowy. I z czego mężczyźni się jeszcze obawiają?
Właśnie, to by było moje następne pytanie. Dlaczego, dlaczego mężczyźni nie chcą wazektomii, czy też nie obawiają się tej wazektomii, czy też jakie mogą być ewentualne problemy pooperacyjne?
Po pierwsze obawiają się tego, że na przykład będą mieli zmniejszony, zmniejszony poziom testosteronu, przez to, przez co zmniejszoną ochotę na seks, a jest wręcz odwrotnie, to znaczy na poziom testosteronu nie wpływa wazektomia w ogóle. Natomiast ochota na na seks, czy to u mężczyzny, czy kobiety, czy też w tej konkretnej parze po prostu wzrasta, bo jest bezpieczeństwo i jest komfort. Także raczej taką mamy obserw-, takie mamy obserwacje i takie są obserwacje też potwierdzone naukowo. Mężczyźni obawiają się również tego, że nie będą mieli wytrysku. Otóż to też nie jest prawda, dlatego że główna objętość wytrysku jest, pochodzi z pęcherzyków nasiennych, które znajdują się zupełnie gdzieś indziej. Natomiast same plemniki, no to wyobraźmy sobie, plemnik to jest po prostu mała komórka. I teraz wprawdzie <laughs> to idzie, ich ilość idzie w miliony, ale dalej są to małe komórki i procent tych, tego, ile mniej, o ile mniej procent mamy objętości nasienia, no to jest około trzy procent. Także to może być nawet niezauważalne. Tak? Mają również obawy co do tego, co się dzieje z tymi plemnikami, które jakby wyskakują do moszny, tak? Gdzie ja zostawiłam otwarty koniec. No to również jest to po prostu bardzo mała ilość, która jakby na bieżąco się opróżnia, nie podczas wytrysku, tylko na bieżąco jakby ma możliwość ujścia w tym momencie po przerwaniu i jest na bieżąco wychłaniana. Po prostu organizm jest w stanie wchłonąć, wyobraźmy sobie na przykład, że mamy siniaka, prawda, czyli to jest wylew krwawy pod skórą, no on też po tygodniu po prostu znika, także wszelkie mm, takie niepotrzebne materiały organizm po prostu wchłania. I tak się też dzieje, jest to absolutnie niezauważalne dla, dla mężczyzny.
<clears throat> Rozumiem. A czy masz takie pytania, czy te dwie końcówki mogą się połączyć znowu i czy może dojść jednak, jednak cud się może zdarzyć i może dojść do e, ciągłości e, nasieniowodu i do zapłodnienia?
No mam takie pytania i odpowiadam na nie, że teoretycznie tak, ale no, praktycznie jest to prawie niemożliwe.
Mhm.
I tak jak mówię, do tej pory mi się to nie zdarzyło, no bo jakby stosuję te wszystkie techniki, o których mówiłam i wydaje mi się, że jest to po prostu wystarczające, żeby to faktycznie się nie wydarzyło.
Mhm. Mhm. Rozumiem. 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 E, czyli, e, szanowni panowie, Może taka mm, mała dygresja do tego. Jeżeli chcecie pomóc swoim partnerkom, żeby nie były wystawione na to, że muszą zażywać hormony, antykoncepcję przez całe życie, a antykoncepcja naprawdę ma zmiany, ponieważ to są hormony sztucznie przyjmowane przez, przez wasze partnerki, mają oddziaływanie na organizmy. Później macie panowie pytania, dlaczego ja nie mogę schudnąć od swojej partnerki, czy dlaczego robi mi się celulit, czy dlaczego ja zbieram wodę, czy dlaczego ja się tak zmieniłam, albo sami się dziwicie, że partnerka się zmieniła. Może to będzie po prostu prostsze i bardziej sympatyczne dla obydwojga, żeby poddać się wazektomii i w ten sposób pomóc sobie i swojej partnerce. Emilia?
Y, No tak, no, y, kobiety y, te, też są y, m, przeciwwskazania do przyjmowania antykoncepcji hormonalnej, tak?
Tak, jak najbardziej.
Także niektóre po prostu tego albo nie mogą, albo wręcz to po prostu w którymś momencie zaczęły z-, źle znosić i tego nie mogą, mm, przyjmować.
Mm.
Mm, Natomiast, y, ponieważ, y, ja to się udzielam, y, na różnych forach i jakby powtarzają się pewne wątpliwości, ym, mężczyzn, ym, to, y, na przykład takim, ja już sobie przygotowałam, y, tak, taką, tak, taką listę, że tak powiem, y, takich pytań, że jak widzę, że ktoś może ma jakieś wątpliwości, że, że, że coś tam trzeba wyjaśnić, to mu podpowiadam takie okoliczności, które mogą faktycznie, mm, y, rozwiać jego wątpliwości.
Mm. Mm.
Otóż często podawane jest jako przykład, że jest para, ale powiedzmy, no są rozwody, prawda? Co jeżeli w, te, w tej konkretnej parze zadecydujemy o tej formie antykoncepcji, a potem para się rozstanie, a mężczyzna spotka nową kobietę, która będzie chciała mieć dzieci.
Mm.
Co wtedy, tak? Także to faktycznie, ja, ja to jest bardzo dob-, dobra taka sytuacja, którą niekoniecznie sobie można wyobrazić. I trzeba sobie to, na to też odpowiedzieć. Jakby bardzo wielu panów mówi, że po prostu nie, nie, niestety tak czy siak nie będą chcieli mieć więcej dzieci, bo powiedzmy mają już trójkę.
Tak.
No jest to też obciążenie finansowe, prawda?
Mm.
Powiedzmy, jeżeli ktoś już ma taki komplet, który chciał uzyskać, prawda, to żeby się nimi jakby opiekować w taki sposób, jaki sobie wyobraża i mm, i jakby tak, i chodzi o y, ilość czasu poświęconego, ilość wydanych pieniędzy, to niektórzy mówią, że po prostu tak czy siak nie zdecydują się już na większą liczbę dzieci i są tego pewni.
Dzieci. Mhm.
I ja wtedy widzę, że ten ktoś naprawdę jakby dobrze to przemyślał. Pytam się też, ile czasu pan już zastanawia się nad, nad tą wazektomią, tak? Czy pan już coś na ten temat czytał? Czy pan, tak?
Mhm.
I sprawdzam faktycznie, żeby ta decyzja była w pełni świadoma i ym, wprawdzie oczywiście no, można odwrócić, tak? Bo to też jest jakby tutaj kolejny y, temat. Jest zabieg rewazektomii.
Mhm.
Natomiast jest to za-, zabieg mikrochirurgiczny, y, skomplikowany i powiedzmy jego skuteczność jak od, <laughs> znacznie tutaj odbiega, prawda, od skuteczności wazektomii i faktycznie powiedziałabym, że nie do końca liczyłabym tutaj na to, że ten zabieg się na pewno uda. Także jeżeli ktoś myśli, że zrobię teraz, a potem odwrócę, to nie, nie. To ja od tego to mówię, to już raczej to są, jakby powiedziałabym, wyjątkowe sytuacje.
Mhm.
Natomiast co jeszcze można zrobić? Można zamrozić nasienie, prawda?
Mhm.
I bankować. W banku płaci się roczny abonament za przechowywanie nasienia, także tak długo jak jeszcze ktoś ma, nie, nie ma pewności, to można, może prze, przechowywać.
<clears throat>
Można też pobrać w późniejszym czasie bezpośrednio plemniki z jądra. Można do procedur rozrodu wspomaganego, ale tutaj trzeba pamiętać, że z czasem, przez kilkanaście lat tutaj nam jest potrzeba, że jednak ta produkcja plemników będzie spadała
Badać. Mhm.
jakby z-, właśnie na skutek tej wazektomii, tak, że jakby ten organ do tego już nie jest używany. Także spokojnie jeszcze z kilkanaście lat można pobrać do dwudziestu z jądra plemniki, no i w tym banku to tyle, ile będziemy przechowywać, tyle będziemy mogli użyć.
Super, bardzo dziękuję. To przede wszystkim ja właśnie teraz nie wiedziałam o tym, że są takie możliwości jak pobranie z jądra, czy też przechowywanie w banku. To jest też jedna chyba z informacji, która <clears throat> nie jest aż tak mocno popularna. Um, Emilia, czy chciałabyś jeszcze coś dodać?
Nie, chyba.
Okej. To ja zakończam tą część. Naszym gościem była dzisiaj pani doktor Emilia Pawłowska, Krajka, i która pracuje na co dzień w Warszawie, jest specjalistą urologii. Wszystkie dane kontaktowe do pani doktor będziecie mogli Państwo znaleźć pod filmikiem. Natomiast ja serdecznie zapraszam Państwa do oglądania naszego informatora i także do poprzednich odcinków pod nazwą jeszcze Informator Medyczny P T M-u. Jeżeli macie Państwo propozycje tematów, jeżeli macie Państwo, chcecie Państwo wystąpić w, w informatorze medycznym mojego autorstwa, zapraszam serdecznie do kontaktu. Także dane będą pod filmem umieszczone. Dziękuję i do zobaczenia. Emilia, bardzo Ci dziękuję za Twój czas.
Bardzo ci dziękuję, Ewo.
Informator medyczny doktor Ewy Święckiej.
Polonia Market. Twój polski smak w Niemczech. Świeże produkty, tradycyjne specjały. Odwiedź nas lub zamów online i ciesz się prawdziwą polską kuchnią na co dzień.
Rozmawiaj swobodnie w języku obcym. Szybka i skuteczna metoda konwersacyjna, doświadczeni lektorzy i przyjazna atmosfera. Pokonaj bariery językowe i ucz się online wygodnie i skutecznie.
Planujesz podróż? Zaufaj biuru podróży Janosik w Paryżu. Od ponad dwudziestu lat spełniamy marzenia tysięcy klientów. Bilety lotnicze, kolejowe, autobusowe czy do Disneylandu. Pomożemy Ci w każdym kroku. Rezerwuj już dziś i wyrusz bez stresu.
Odkryj smak Paryża w La Crêperie du Clown. W miejscu, gdzie każdy krep to małe dzieło sztuki. Zapraszamy na niezapomnianą podróż kulinarną.
Chcesz nauczyć się pewnie mówić, recytować, pracować głosem i mikrofonem. Oferujemy ćwiczenia wokalne, intonacyjne i pracę nad pewnością siebie. Odkryj możliwości swojego głosu.
Przygotuj się na wieczór pełen śmiechu. Tomasz Karolak zaprasza na swój stand-up pięćdziesiąt i co? W Kolonii, Rheine i Düsseldorfie. Muzyczny support zapewni duet Stanecka i Krebs. Patronat medialny P P T V.
Szukasz skutecznej reklamy dla swojej firmy? P P T V to telewizja Polonii na świecie. Docieramy do tysięcy widzów w Europie i poza nią. Zamieść swoją reklamę przed naszymi filmami i dotrzyj do aktywnej społeczności Polaków za granicą. Skontaktuj się z nami i promuj swoją markę w P P T V.